Oddychanie tlenowe jest niezbędne do życia. Aktywność fizyczna wpływa na nasz wygląd i samopoczucie. Podczas różnych procesów wolne rodniki codziennie występują w naszym organizmie. Stres, toksyny, promieniowanie U V zwiększają ich produkcję. Powstaje stres oksydacyjny, proces, który naraża organizm na rozwój wielu chorób i przyspiesza starzenie. Przed zagrożeniem prężnie bronią nas antyoksydanty, neutralizując wolne rodniki i reaktywne formy tlenu. Astaksantyna, najsilniejszy naturalny przeciwutleniacz, jest doceniana za właściwości prozdrowotne.
Pani profesor, proszę nam powiedzieć, co kryje się pod tą nazwą.
Astaksantyna jest to karotenoid, w budowie bardzo podobny do beta-karotenu, ale jednak ma pewne zmiany strukturalne i trochę inaczej działa. Ja patrzę na to jako chemik i widzę, że to jest taki długi łańcuch, osiemnaście atomów węgla naprzemiennie, pojedyncze wiązanie podwójne, pojedyncze podwójne. I co to da? To daje to, że on się fantastycznie wbudowuje w warstwę lipidową. Komórka, każda jest osłonięta tą podwójną warstwą lipidową i tam na przykład działa beta-karoten, ale astaksantyna mocuje się inaczej.
Tak.
Otóż ona tak się układa, że występuje ta polarna część po jednej stronie warstwy lipidowej i po drugiej. Czyli ona działa dwustronnie i bardzo silnie, jak antyoksydacyjnie oczywiście.
Czyli stąd ta nazwa królowa antyoksydantów.
Tak.
Astaksantyna w diecie ludzi znajduje się w rybach, owocach morza, ale jej biosynteza ogranicza się do drożdży, bakterii gram ujemnych, roślin oraz zielonych Haematococcus pluvialis. Dostarczanie do organizmu astaksantyny jest ważne, bo nie potrafi sam jej syntetyzować. Astaksantyna kompleks wzmocnienie. Zawiera optymalną, korzystną porcję astaksantyny naturalnej, wspiera układ odpornościowy, pozytywnie wpływa na serce i układ krążenia, poprawia funkcjonowanie mięśni i podnosi ich wytrzymałość, pomaga w profilaktyce chorób oczu, opóźnia procesy starzenia się skóry i chroni ją przed promieniowaniem U V. Inne składniki suplementu diety: witamina C z owoców aceroli, pomaga w prawidłowej produkcji kolagenu, witamina D trzy pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu mięśni oraz funkcjonowaniu układu odpornościowego. Koenzym Q dziesięć ma zdolność regenerowania witaminy E i wzmacnia potencjał antyoksydacyjny. Beta-glukany, olej z nasion lnu, polepsza przyswajalność karotenoidów. Astaksantyna uwalnia się w nabłonku jelita cienkiego. W stosunku do innych karotenoidów astaksantyna ma zdolność przenikania przez barierę krew-mózg. Posiada większą odporność na działanie światła i wysokiej temperatury. Jest uważana za bezpieczną. Astaksantyna kompleks wzmocnienia to synergia siły i mocy antyoksydantów w jednej kapsułce dla Ciebie. Zacznij swoją zdrową zmianę z Biotique Biome.